Witam Was w moim barze. Dziś krótka piłka, ale jakże mocna. Zaprezentuję Wam prawdziwego mocarza rodem z Australii, a konkretnie z Tasmanii. Ponoć jest to najbardziej znany koktajl, który został wymyślony w Australii. Koktajl, którym zapijali się australijscy poszukiwacze złota gdzieś około 1850 roku. Był to koktajl serwowany w formie ponczu, na ciepło i zawierał opium. No tak, ten element pominę, a dodatkowo zrobię nie w formie ponczu, a w formie indywidualnej porcji na zimno. No dobra, no to jedziemy. Schładzam. Uznałem, że podam w takim słoju, co to będzie tak przypominać może troszeczkę tych poszukiwaczy złota. Do szklanicy, słuchajcie, wlewam 60 ml wody, 10 ml soku limonkowego, 5 ml syropu cukrowego. Dodaję 30 ml zacnego rumu. W tym wypadku rum overproof. 30 ml. I 15 ml brandy. Wszystko dokładnie wstrząsam z lodem. Odcedzam do mojego schłodzonego słoja. I na wierzch około 30 ml ciemnego piwa. Nie wiem, czy w Australii pili wtedy porter bałtycki. Nie wiem. Delikatnie to zamieszam. No dobrze. Próbujmy. Jeżeli nie wiecie jeszcze, to koktajl ten nazywa się Blow My Skull Off. Daję radę, chociaż brakuje mi tutaj wspomnianego składnika. Słuchajcie, zastanawiam się, jakie są wasze ulubione koktajle, takie porządne, mocarne. Prześlijcie do mnie swoje receptury, kombinujcie, wymyślajcie, ale pamiętajcie, nie przesadzajcie. Ja go przygotuję w formie indywidualnej i na zimno. Zrobię to jeszcze raz, przepraszam bardzo.
Patryk, Tasmania to wyspa?
Tak. Dziś szybka piłka, ale za to jakże mocna.
Powtórzyłbym, bo trąciłeś.
Tak. Aha. Uznałem, że taki słoik będzie fajny akurat, żeby sobie pomówić o